Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny dzień Vlogmas. Mamy dzisiaj 12 grudnia. Może zaczniemy od herbatek. Tutaj w herbatce, w pudełku English Tea Shop. Co my dzisiaj mamy? Oj, dobra. Taką piękną turkusową kopertkę mamy dzisiaj. Opakowanie. I co to jest za smak? Organiczna herbata ziołowa na bazie trawy cytrynowej z cynamonem, imbirem, mangostanem, hibiskusem i cytryną. Składniki: organiczna trawa cytrynowa 36%, organiczny cynamon 20%, organiczny imbir 19%, liście organicznego mangostanu 10%, organiczny hibiskus 7%, aromaty naturalne 5% i skórka organicznej cytryny tylko 3%. To jest dzisiejsza herbatka. A druga herbatka Irving. Dzisiaj zauważyłam, że jak dookoła też są właśnie kolorowe, nie fioletowe, tylko dookoła są też jakieś tam owoce czy coś, to że jest to taka niezielona, jakaś niezielona o smaku, czy jakimś tam, czy czarna o smaku, tylko to jest taka owocowa, zwykła owocowa. Nie wiem dokładnie, jaka to jest. Znaczy tutaj składniki nie są napisane, ale jest to jagoda z limonką. Jagoda? Jagoda. No, więc zaraz pójdę zaparzyć herbatki i zobaczymy, jakie dzisiaj będą zdrapki. A opakowanie Haribo dzisiaj jest takie żółte. Naprawdę już nie będę otwierała już do końca. Tylko będę pokazywała, jakie są opakowania. Już tyle razy były rozpakowywane te żelki, także Za każdym razem były powtórki. Także co, widzimy się za chwilę. Ja wracam z już gotowymi herbatkami i zobaczymy, jakie zdrapki dzisiaj będziemy drapać. Ja już jestem. Herbatki są zrobione. Przepiękne są kolory. A zwłaszcza tej właśnie tej jagodowej z limonką. No naprawdę bardzo ładna. Dobra, bierzemy kopertę. No i dzisiaj już widać, co dzisiaj będzie. Mamy zdrapkę za złotówkę lotek oraz zdrapkę za 5 złotych kocham zdrapki. Dobra, to co? Zaczynamy. Zaczynamy. Biorę drapak i drapiemy. Oczywiście szukamy czego? Słonia, a najlepiej dwóch. Bo dwa nam pomnażają wygraną. Dobra. No to mamy, zaczynamy od rybki, która jest ładna, ale niestety nie szukamy ryby. Krabik. No niestety też nie. Dalej sówka. Też jest śliczna sówka. No ale też niestety nie. Przepraszam bardzo, ja powinnam... O, tutaj. Przybliżyć. Zapomniałam. Dobra. Chwileczkę poczekajcie, ponieważ Fiona... Mama wraca do domu i Fiona... No właśnie. Cieszy się. Dobra, już jestem. Po prostu Fiona zawsze się cieszy tak bardzo. O, masz, teraz drapię, bo zamknęłam drzwi. Tak bardzo się cieszy, jak usłyszy domofon, że ktoś idzie. I mama właśnie wracała z zakupów i akurat jak usłyszała, że mama idzie, domofon, no to po prostu jakby jej się krzywda działa. Ona tak piszczy, jakby jej się krzywda działa. Dobra. I ostatnie zwierzątko to? No niestety, ale to jest królik. Literki kontrolne. Tutaj są chyba. BL. No dobra, no. Pierwsza zdrapka. I przegrana. To teraz druga.
Teraz druga zdrapka. Kocham zdrapki. Już dawno jej nie drapałam. Hu, hu, hu. Trochę czasu minęło. Jejku, a to znowu drapie, no. Ludzie. Dobra, to co? Drapiemy. Szukamy takich liczb jak 29, 22, 29, 22, 30, o, 30 oraz 1? Nie, 4. Dobra, no to co? To szukamy. Dobra, już nie drapię tak dokładnie. Nie wiadomo, czy będzie wygrana, czy przegrana. Będę dokładnie drapała, jak będzie wygrana. <laughs> Zdrapka. Tak, tak, tak. Dobra. Słyszycie chyba, nie? Drapanie takie. Jejku, ona normalnie... Najlepiej to jakby drzwi były potwierane i ona wtedy może być i tu, i potem sobie pójdzie tam. Jejku. Fiona, uspokój się. 32 nie mamy niestety. Za wysoko. Jezu, jak ciężko mi się drapie. 16. Tym może końcówką tego pędzelka. O, lepiej. <gasps> Mamy serduszko. O kurcze. A <gasps> O rany, ja zapomniałam. Ja zapomniałam, ja myślałam, że albo to jest przypisana i wygra... Że znajdź serce i wygraj przypisana do niego kwotę. Albo razy dwa najwyżej. A tutaj ja patrzę, a tu jest... Już przy... Dobra. Zobaczcie. Znajdź serce i wygraj 20 złotych. Wow. Wow. No i jest 20 złotych. Ale czad. Ale czad. Wow. O kurcze.
Serce mam. O kurcze. Super. Dobra, następna liczba to... Co mi się tak dziwnie? Może ten bieżnik trochę tak przeszkadza. Bo tutaj podkładka jest na materiale i może dlatego. Trzynastki nie mamy. No i dwójki też nie mamy. Coś mi się dziwnie drapie, no. Kurczę. Tak, teraz mi się dobrze drapie. Dlatego, bo na materiale drapałam. No właśnie. Dobra, lecimy dalej. Wow, ale się cieszę. Jejku. 31 obok. Siódemki nie ma. 24 nie ma. 21 obok. 19 też nie ma. Teraz tutaj. 35 nie ma, za wysoko. 9 nie ma. 34 za wysoko. 3 oboczek oraz 27. No to niestety. Niestety. Co ja gadam w ogóle? Co ja gadam? Niestety. Serce mamy. A serce nam daje 20 złotych. Co ja w ogóle gadam? Jakie niestety? Ludzie, mamy 20 złotych. Ale super. Jejku, ostatnio coś tak narzekałam, że takie zdrapki mam. Że takie zdrapki wybrałam. A tu jednak proszę bardzo. Jednak się ukryły jakieś fajne wygrane. Jednak są. O, tutaj Y, Y, Y. 3 razy Y. Wow, ale czad, po prostu super. Taka jestem zadowolona, zobaczcie. Ale jak to pięknie wygląda to serduszko. Tak samo wczorajsza ta zdrapka pięknie wyglądała. Chyba drugi raz w życiu taką zdrapkę miałam. Drugi czy pierwszy? Nie wiem, już nie pamiętam. Że wszystkie pola były wygrane. A dzisiaj serce nam się trafiło.
Serce mi się trafiło i mam 20 złotych. Wow! W ogóle ja nie wiem. 70 złotych w 20 dni. Co prawda, gdybym nie ruszała wczorajszej tej zdrapki, to... Ale nie, tak czy siak bym miała, tak, tą wygraną, bo to chyba z 13 wybrałam? Wzięłam tą zdrapkę? Nie wiem. 13? 13, tak. Ja cię. Dajcie spokój. Dobra, już nie gadam tyle, ale jestem taka szczęśliwa. Drugi dzień pod rząd i taka wygrana. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Super. Dobra, ale widać, że trzymacie kciuki. Widać, że trzymacie kciuki. Widać to. Ale super. Dobra, nie gadam tyle. Próbujemy herbatki. Najpierw spróbujemy sobie tej herbatki. Już, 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 chwilka. Jejku, ile tej warstwy jest. Dużo, strasznie dużo. Dobra. To najpierw sobie spróbujemy tej herbatki. Próbuję. Uuu. O kurczę. Wiecie co? Tak, no, bardzo dobra jest. Tylko że co tam było w ogóle? No herbata ziołowa, trawa cytrynowa, cynamon, imbir, mangostan, hibiskus i cytryna. Czuć taki właśnie posmak kwaskowaty delikatnie. Czyli że no tą cytrynę pewnie czuć. W ogóle bardzo ładny kolorek ma. Śliczny. Taki, widać, że to jest biała herbata, ale tak naprawdę to jest ziołowa. Tak naprawdę to jest ziołowa herbatka. O, tutaj nie patrzcie na ten kolor, tylko o, na ten, o. Bardzo taka jak, wygląda, jakby była biała herbata. No nie wiem, dobra. Próbujemy teraz tej jagodowej z limonką. Taki kolorek mamy, taki czerwony, ładny. No i ten trochę przypomina herbatę malinową. Nie wiem dlaczego, ale przypomina mi malinową herbatę. Ale jeszcze raz spróbuję.
Ja wiem, czy ja tu jagodę czuję? No raczej nie. Raczej jagody tutaj nie czuję. Dobra. To co? Żegnam się z wami. Dzisiaj mieliśmy taką herbatkę. Druga herbatka była taka. O, proszę bardzo, jeszcze tutaj te kopertki takie, o. Żelki żółte. Lotek niestety przegrany, ale za to w zdrapce kocham zdrapki, mamy serce i 20 zł. No po prostu tak się cieszę. Ekstra, naprawdę. W zdrapce za 5 zł 20 zł. Kurczę. No piękna wygrana, naprawdę. Dobra. O. Piękna wygrana, super. Znaczy piękna, no. Nie no, piękna, no gdzie no. Ile? 14 zł na plusie dzisiaj jest. Nie, no powiem wam, że naprawdę super. Naprawdę bardzo jestem zadowolona. Dobra. Dobra, dobra. Zupa z bobra. Kończymy na dzisiaj. Widzimy się jutro. Życzę wszystkim miłego dnia. I widzimy się jutro w niedzielę. To hej! Ja jeszcze zapomniałam o jednym, o kalendarzu Balea. Dwunastkę mamy tutaj. Nie widać, ale może jakoś... Dobra tam. Zaraz i tak pokażę z bliska. No i znowu tubkę mamy mało. No kurczę, codziennie. Teraz tubki takie są małe. I my tutaj mamy... I my tutaj mamy... I mamy tutaj odżywkę do włosów. Odżywka do włosów. I wyszło mi, że to jest odżywka do włosów z pantenolem do zestresowanych włosów zimą. Coś takiego <laughs> mi tu wyszło. Mit Pantenol für Winterge, przepraszam, Winterge, Stress Test Hair.
Tak mi wyszło przynajmniej. No, dobra. To chyba już wszystko. Mam nadzieję, że jeszcze czegoś nie pominęłam. Oby nie. Nie, chyba wszystko. Herbata, balea, zdrapka, druga herbata. No. Dobra, to co? To do jutra. Hej!